Dzień dobry moi kochani, w kolejnym odcinku z serii Historie z Szopy. Tym razem zabiorę Was do czasu, w którym można powiedzieć zaczęła się moja przygoda z leasingiem. Tak dokładnie, z leasingiem, czyli czymś, czymś, co się będzie za mną ciągnąć przez najbliższe kolejne lata, kolejne epizody, o których będę opowiadał w odcinkach o historiach z szopy. Dlaczego? Dlatego, że to stanowiło dla mnie możliwość kupna samochodu, na który owszem, byłoby mnie stać, ale byłoby to niestety samobójstwem ze względu ekonomicznego. I opowiem Wam o tym na przykładzie Audi A sześć, które było moim drugim samochodem. Znalazłem fajną sztukę we Wrocławiu, tu na miejscu, zaraz właśnie po sprzedaży zielonej A cztery, która była w odcinku jakiś czas temu. No i co? I trzeba było to wszystko, jak to się mówi, pierwszy raz ze sobą pospinać, chociaż kompletnie nie miałem bladego pojęcia, jak to zrobić. Zatem umówiłem się na przejażdżkę ze sprzedającym, obejrzałem samochód, no tutaj wszystko już sprawdziłem dokładnie, byłem bardzo dokładnie świadomy tego, jaki samochód kupuję, z jakim silnikiem, znałem kod silnika, znałem jego bolączki, wiedziałem, na co szczególnie zwracać uwagę i to było właśnie pokłosie mojej wcześniejszej, bardzo drogocennej nauki. Tym razem postanowiłem się dobrze przygotować. Zatem też e, prześledziłem kolejne forum, tym razem forum Audi A sześć, na którym też poznałem wielu fajnych ludzi i dzięki temu wiedziałem, w co mam się nie ładować. I nie powiem, faktycznie oddało to. To znaczy kupiłem bardzo, bardzo zadbany egzemplarz. Choć niektórzy twierdzą, jak się pochwaliłem nim, bo oczywiście wiadomo, że człowiek wtedy jest z siebie dumny, chce się pochwalić, tak? Pochwaliłem się nim w internecie i tam, a troszkę przepłaciłeś, można było taniej. Ale właśnie ta wcześniejsza przygoda nauczyła mnie, że jednak nie szukać tanich rozwiązań, bo to się może w długiej perspektywie po prostu nie, nie zwrócić, nie opłacić. No i tak, piękne, czerwone A sześć C sześć z trzylitrowym silnikiem T D I o mocy dwieście trzydzieści trzy koni, kod silnika A S B, czyli de facto niby poprawiony już względem silnika B K M, czy jakoś tak, czyli z ułożyskowanym tam ślizgami, bo tam problem był z napinaczami łańcucha rozrządu, który sobie grzechotał, one tak zwane mają śmieszną taką ksywę grzechotniki, więc tak, o tym wszystkim już wiedziałem. Więc wiedziałem, czego nasłuchiwać. Wyobraźcie sobie, że to była taka śmieszna historia. Ja tłumaczyłem gościowi przez telefon, żeby czasem nie odpalał silnika. Ja przyjadę, a chcę posłać go na zimno, żeby wiedzieć, czy on grzechocze, czy nie. I mówię, będę widział, podepniemy się pod kompa i będę widział, czy panu wcześniej odpalał, czy nie, bo jak będę widział, jaka jest temperatura <laughs> cieczy chłodzącej i oleju i tak dalej. No ale wiadomo, gość mnie posłuchał, tak, przyjechałem, wszystko było cacy, podpiąłem się pod kompas, sprawdziłem, sprawdziłem oczywiście po em, numerze W I N całą historię serwisową tego pojazdu, no i trzeba było sfinalizować zakup, no ale oczywiście Tak jak wspomniałem we wcześniejszym odcinku, ja nie dysponowałem taką kwotą, ponieważ firma dopiero co tam zaczęła sobie funkcjonować. No i oczywiście firma zaczęła generować przychód i, i środki, no ale konsumpcja na tym etapie dochodu spowodowałaby jedno, że mógłbym równie dobrze sobie strzelić w łeb. Więc absolutnie nie, nie było o tym mowy. Natomiast tak, firma dała możliwość jaką? No taką, że można było sobie wziąć pierwszy leasing. I ja sobie taki leasing na samochód przeliczyłem tym razem dokładnie, na co mnie stać w skali miesiąca i nie pobiegłem do salonu kupić pierwszego auta z salonu, bo wiedziałem, że właśnie to nie są moje progi. Już wtedy na bazie doświadczeń wcześniejszych popatrzyłem realnie, aha, takie są moje koszty miesięczne, tyle wydaję, tyle, na taką ratę sobie mogę pozwolić. I co? Zacząłem po prostu szukać firmy leasingowej, która mi taki leasing zaproponuje. Oczywiście w tych leasingach się kompletnie nie orientowałem. No i też, jak to się mówi, frycowe zapłaciłem przy pierwszym leasingu, tak? No, przyładowali mi procent z wysokiej półki, no ale wiecie, młoda firma, młody człowiek, zero kumacji, no, nie ma co się oszukiwać. Gdzieś tam można byłoby na pewno wynegocjować dużo lepsze warunki, ale wtedy mnie to nie do końca interesowało, bo bardziej chodziło o to, żeby ktoś w ogóle tej młodej firmie zaufał i zechciał ten leasing dać, więc trudno, potraktowałem to jako pierwsze koty za płoty i że trzeba było to wziąć tak, jak jest. No i sobie tam tą ratkę ułożyłem na poziomie około dwa tysiące siedemset złotych, jeśli dobrze pamiętam, brutto. I teraz ciekawostka, o której opowiem. Zacznę o tym opowiadać, a kiedyś będziemy to kontynuować już przy tych droższych autach, ale już teraz dla tych wtajemniczonych osób i dla mniej będzie to jakiś punkt odniesienia. Pamiętajcie, że to były lata dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty, o których będziemy też w kolejnych historiach opowiadać. Wtedy można było mówić o robieniu kosztów. To są te magiczne koszty, które powodują, że auto jest za darmo dla przedsiębiorcy. Gówno prawda. Ono nie jest za darmo. Ono, robienie kosztów nie polega na tym, że jak kupuję auto i sobie je wrzucam w koszt, to nie płacę podatku. Nie płacę po prostu tego podatku, który miałbym do zapłacenia dochodowego i podatku V A T, bo wtedy tak było, można odliczyć, zaraz o tym powiem. Natomiast tak czy inaczej z mojej kieszeni pójdzie jakaś kwota. To nie jest tak, że podatki stanowią sto procent tej kwoty. To jest bzdura i to jest legenda, to jest mit, który pokutuje aż do dzisiaj. Ja często słucham, o tak, kupił nowe auto, bo koszty robi. Teraz to już w ogóle nie ma żadnych kosztów, bo można odliczyć tylko amortyzację do stu pięćdziesięciu tysięcy. V A T praktycznie ucięli, więc równie dobrze auta można kupować nie na firmę, tylko brać prywatnie. Ale to kiedyś do tego dojdziemy. Teraz wróćmy do czerwonego Audi. Z raty dwa tysiące osiemset złotych brutto odliczałem pełny V A T, więc ona automatycznie spadała Nie o pełne dwadzieścia trzy procent, ale bo to jest jakby kwota netto plus V A T to jest sto dwadzieścia trzy procent, tak? Bo no, netto to jest kwota standard plus dwadzieścia trzy procent, więc ona spadała, powiedzmy, przyjmijmy o te dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa procent względem e, całościowej kwoty brutto. To jest pierwszy z, z mocny strzał. I drugi to był taki, że z kwoty netto zaliczało się w koszt uzyskania przychodu pełną tą kwotę poniesioną na auto, czyli dziewiętnaście procent podatku dochodowego, który się płaciło, bo wtedy no, liniówka tak wyglądała, dziewiętnaście procent dochodowego też odliczałeś od tej kwoty, czyli przyjmijmy dla uproszczenia, które jest bardzo blisko realnym wyliczeniom, że z dwóch tysięcy ośmiuset złotych czterdzieści procent kwoty to były odliczenia, które można było uzyskać, czyli podatek V A T i podatek dochodowy. Więc realnie z kwoty dwóch tysięcy tam ośmiuset złotych powiedzmy, że z mojej kieszeni szło około tysiąc sześćset do tysiąc siedemset złotych. Czyli to było moje realne obciążenie, takie, które musiałem ponieść z własnej kieszeni. A dopóki firmę prowadziłem właściwie, czyli była rentowna, no miałbym do zapłacenia podatek i V A T, i dochodowy, więc skoro tak, no to siłą rzeczy mogłem sobie obniżyć tą podstawę opodatkowania, jeżeli chodzi o podatek dochodowy i automatycznie zapłacić mniej podatku V A T. I tak to wyglądało, więc co mogłem dzięki temu? Mogłem jeździć stosunkowo nowym samochodem za niewielkie pieniądze, a środki, które miałem z firmy, czyli po prostu cały czas generowałem dochód i cały czas firma potrzebowała ich, żeby rosnąć, mogłem je reinwestować. I tak się zaczęła moja pełna przygoda z tą motoryzacją droższą. Ja zobaczyłem, że skupiając się na tym, żeby firma zdrowo rosła i miała dobre wyniki i zdrowo przynosiła zyski, to takie samochody będą po prostu małym tylko jakimś procencikiem, nawet nie procencikiem, czasami nawet promilem w całej tej układance. I to mi pozwoli na to, żeby się bawić, żeby mieć tą swoją, spełniać tą swoją pasję do samochodów, jednocześnie bez wpływu na swój budżet domowy, na swój budżet firmowy i tak dalej. I stąd jest cała ta geneza tych leasingów, o których teraz wszyscy tak się śmieją, że e, za gotówkę czy na leasing. Wrócimy też do tego. Opowiem na przykład o leasingu na auto za dwa i pół miliona złotych albo nawet za trzy miliony złotych i pokażemy to, udowodnimy, jak to jest pójść sobie dzisiaj i niby wziąć leasing na trzy miliony, bo przecież to takie łatwe wszystkim dają. To ja Wam pokażę, co trzeba zrobić, jakie warunki trzeba spełnić, żeby dostać leasing za dwa, na dwa i pół czy trzy bomby, bo przecież dla każdego teraz Lambo to już w zasadzie można dzisiaj, jutro pójść do salonu. Wczoraj założyłem firmę, to jutro mogę iść do salonu i kupować Lambo. Gwarantuję Wam, że tak nie jest, ale to za jakiś czas. Jeżeli chodzi o czerwoną A sześć, którą możecie podziwiać na, na, na fotkach, bo tak naprawdę nie mam z tamtych czasów za wiele materiałów poza zdjęciami, to był to jeden z bardziej udanych samochodów, jeżeli chodzi dla mnie, bo Prawda jest taka, że przy niej nie robiłem nic, jeżeli chodzi o kwestie związane z naprawami. Przy niej zacząłem spełniać swoje <laughs> fantazje tuningowe. A to jakiś grill z R S-ki się założyło, a to jakiś inny dyfuzor, a to felgi się zmieniło. No też nie powiem, bo byłem taki chory, miałem trochę odprysków z przodu, bo to było auto wiadomo no używane, więc stwierdziłem, że sobie przemaluję auto. Tak, przemalowałem auto. W sensie nie na inny kolor, tylko położyłem powłokę lakierniczą na cały samochód nową za dwanaście tysięcy złotych. E, tak, miałem takie fanaberie, ale to jakby po prostu powiedziałem Wam, ja jestem pasjonatą motoryzacji i jak coś sobie we łbie utkam, że tak ma być, to tak po prostu jest. Zrobiłem jej soft na trzysta koni i auto naprawdę jeździło zacnie, jak na, chyba wtedy miał siedemset pięćdziesiąt niutonometrów i trzysta koni mechanicznych, trzylitrowy dieselek, no to się zbierało całkiem ciekawie i wtedy był pierwszy taki mój, jak to się mówi, odpał motoryzacyjny, to znaczy, że oprócz tego, że jeździłem dosyć drogim autem jak na swój wiek, to też ten samochód był nieadekwatnie mocny do moich umiejętności jak umiejętności, bo one też były na bardzo niskim poziomie, ale we łbie y, miałem po prostu whiskas i, i nie ma co się oszukiwać. Ten samochód y, no, był za mocny, <laughs> żebym ja nie tyle mógł na nim zapanować, co po prostu jeździłem za szybko. Jeździłem za szybko, jeździłem, wykonywałem głupie manewry, byłem niebezpiecznym kierowcą. Ten też i wspominałem niejednokrotnie, o tym też zrobimy nie jeden odcinek jeszcze, jak ewoluowałem pod względem myślenia za kierownicą. Natomiast skupmy się teraz na, na tej A sześć. Bardzo, tak jak wspomniałem, udany samochód dla mnie. Przy nim się nauczyłem jakby, jak powinno się zarządzać kosztami przy takim aucie, jak powinno się taki samochód odpowiednio liczyć, żeby on nie był obciążeniem. Wiadomo, nie ma, poza pewnymi wyjątkami, nie ma samochodów, które są inwestycją. Tak? Mówimy o tym, czy stracimy mniej, czy więcej, czy wyjdziemy na zero. Już wtedy to nie były czasy, mówmy się, ja jeszcze długo nie było takich czasów, żebym ja mógł sobie pozwolić na auta limitowane, na auta, które są stricte inwestycyjne, zakupione za gotówkę. No ta inwestycja dla mnie polegała na czymś innym, ja musiałem w innych miejscach te środki pozyskiwać w innym sposób, natomiast samochody to była moja odskocznia, moja pasja i zabawka. Ale ta zabawka nie mogła być, tak jak wcześniej wspominałem, kulą u nogi, że mnie ciągnęła na dno. Jeżeli chodzi o całość jakby związaną z tym samochodem, to też zwróćcie uwagę, że ja wybierałem takie bezpieczne, można powiedzieć, napędy. Quattro. Quattro mi w głowie bardzo mocno usiadło, bo ja się bałem B M W. Wyobraźcie sobie, że zawsze jak podchodziłem do B M W, chcąc je kupić, to wszyscy mnie straszyli, tył napęd, nie poradzisz sobie z tył napędem. I mam wrażenie, że mieli rację, bo gdybym na przykład w tamtych latach wsiadł w B M K jakąś mocniejszą, co też już nie było problemem, bo to czerwone Audi kosztowało około sto dziesięć tysięcy złotych, mógłbym kupić bez problemu fajne B M W. Tylko kompletnie Nie czułem tamtego napędu i prawdopodobnie prędzej czy później zawinąłbym się na jakimś słupie albo na jakimś drzewie, albo co najwyżej skończyłbym, najbezpieczniej to skończyłbym w rowie, bo tutaj Quattro wiadomo, że płuży przodem niesamowicie, w tamtych jeszcze szczególnie starych wersjach Audi to po prostu przód wyjeżdża sobie gdzie chce. Natomiast jest to stosunkowo bezpieczny napęd i, i samochód jest stosunkowo bezpieczny, jeżeli chodzi o to, bo uzyskać tam poślizg nadsterowny to <laughs> naprawdę trzeba być wybitnym kierowcą <laughs> albo rzucić tym autem niesamowicie, bo to, co możecie uzyskać w głównej mierze, to tak jak powiedziałem, jak wjeżdżacie na rondo ze zbyt dużą prędkością, to nagle się okazuje, że się krawężnik zbliża za szybko i no, felga do wymiany, a w najmniejszym wypadku, a w najgorszym cały wahacz albo zawieszenie, bo po prostu ten przód wyżyga ci tak, że nie ma opcji. No ale tak czy inaczej miałem więcej czasu na to, żeby wyciągnąć pewne wnioski z, ze swojego, że tak powiem, postępowania i swojej, umie-, swoich umiejętności za kierownicą. Natomiast mówię, no w przypadku tego samochodu kluczowym było sposób jego finansowania i też taki gwałtowny przeskok, że nagle z samochodu, który kupiłem wcześniej w kredycie, tam za gotówkę i tak dalej, gdzie, gdzie po prostu zaliczyłem kolosalną wtopę, nagle kupuję auto dużo droższe, tak naprawdę przeskok jest wręcz kolosalny. Natomiast dla mojego portfela ma to dużo mniej, mniejsze znaczenie, wręcz bym powiedział, może nie znikome, ale zminimalizowane. I zobaczcie, jak nagle w przeciągu raptem paru miesięcy to się mogło zmienić. I to nie tylko dlatego, że ja gwałtownie zacząłem więcej zarabiać, bo to też nie było tak, że firma nagle zaczęła przynosić takie dochody czy coś, tylko po prostu ja zupełnie inaczej do tego podszedłem, inaczej to policzyłem i otworzyły mi się inne możliwości. Tylko to wymagało po prostu czasu, to wymagało jakiegoś tam przemyślenia, dlatego nie warto wielu rzeczy robić ad hoc. I teraz puentując to już do brzegu, wracając do, wielokrotnie do Waszych pytań, Szymek, czy mnie stać na dany samochód, bo mi wpiszecie na przykład w prywatnych wiadomościach, że zarabiacie tyle i tyle i chcielibyście kupić taki i taki samochód. Słuchajcie, to nie jest łatwo określić na takiej podstawie, ile Wy zarabiacie, na jaki samochód możecie sobie pora-, po-, pozwolić. Wszystko zależy od tego, jak wyglądają, jak wygląda struktura Waszych dochodów, jak wygląda struktura Waszych wydatków i gdzie w tym wszystkim jest jakiś wspólny mianownik, czyli aha, takie mamy dochody, takie mamy wydatki, jak one się kształtują, czyli jak często skaczą, jak często są w dołku, czy to jest ustabilizowane. I dopiero w tym kontekście można coś więcej powiedzieć i też nie do końca można to odnieść procentowo, bo czasami piszecie mi, czy bezpiecznym jest procent taki i taki od dochodu. Zobaczcie na to w ten sposób. Bardzo, bardzo istotna kwestia. Jeżeli ktoś zarabia sto tysięcy złotych miesięcznie i wyda dziesięć procent na auto, to wyda dziesięć tysięcy, to jest dziesięć procent, tak? I zostaje mu dziewięćdziesiąt tysięcy na konsumpcję, na inne rzeczy, na odłożenie poduszki i tak dalej. Ale jeżeli ktoś zarabia dziesięć tysięcy, a wyda na auto tysiąc, też wyda dziesięć procent. Ale jak diametralnie różne pozostają kwoty do dyspozycji, Po fakcie. I w przypadku pierwszego człowieka, który wyda dziesięć procent ze stu tysięcy, praktycznie jego życie się kompletnie nie zmieni, jeżeli chodzi o strukturę pozostałego, pozostałej kwoty. O tyle przy dziesięciu tysiącach to już może mieć znaczenie. I dlatego trzeba to po prostu bardzo, bardzo ostrożnie ważyć i myśleć, i liczyć. Nie popełniać takiego błędu, jak ja popełniłem przy pierwszym aucie, takim jak było moje A cztery. Także przy A sześć, tak jak powiedziałem, nauczyłem się matematyki, która dała mi późniejszy fundament do działania z kolejnymi samochodami. A te już były znacznie, znacznie droższe i znacznie, znacznie mocniejsze i też z innej półki, bo potem będą, jak doskonale niektórzy pamiętają, i S sześć, i Nissan G T R, i Audi R S siedem, i pojawią się Porsche, i Lambo, i to wszystko. Wartość ich rosła, rosła skokowo, ale obciążenie już nie skokowo. I poka- pokażę Wam to potem, to będzie najciekawsze, że między tym samochodem, czyli Audi A sześć, które kosztowało mnie trzy tysiące złotych miesięcznie, a Audi R osiem, które kupiłem sześć lat później, sześć, sześć lat później, różnica w racie będzie sześć tysięcy złotych. trzy tysiące kontra dziewięć. sześć tysięcy złotych. Tylko że firma w tym czasie urosła kilkaset razy. Kilkaset razy. I to tylko pokazuje, że jakby wcale nie trzeba było później nie wiadomo jak wielkiego nakładu, żeby tym samochodem takim już super turbo sportowym jeździć. Wystarczyło w zasadzie niewiele. A kapitał, który mi pozostał do inwestowania, kapitał, który mi pozostał na dalszy rozwój, na to wszystko, żeby tym bujać, pozwolił, żebym w kolejnych dwóch czy trzech latach miał samochody z jeszcze, można powiedzieć, raz tyle półki. I to tylko chciałbym, żebyście też analizowali właśnie, że umiejętne podejście do finansowania swoich samochodów, do finansowania swoich zachcianek, bo samochody, powtarzam, w dużej mierze to są moje zachcianki, moje zabawki, moja odskocznia. To musi być bardzo dobrze przeanalizowane. I wtedy macie gwarancję, że po prostu poradzicie sobie z tym zobowiązaniem i nie wpłynie ono znacząco na wasz budżet domowy. Także jeżeli chodzi o historię A sześć, ja tą A sześć sprzedałem po dwóch latach. Wykupiłem oczywiście ją z leasingu wcześniej, bo była taka możliwość po dwudziestu czterech miesiącach. Sprzedałem ją bardzo fajnemu człowiekowi, z którym do tej pory się znam. I on oczywiście ten samochód też fajnie stuningował. To też pokażę Wam, od-, odszukam zdjęcia i poproszę, żeby tutaj zostały wrzucone, bo naprawdę to auto wyglądało, można powiedzieć, wyśmienicie. Ale niestety historia się zakończyła dosyć smutno, bo samochód uległ samozapłonowi i spłonął. Troszkę mi się smutno, nie powiem, <laughs> zrobiło, jak to, jak dostałem tą wiadomość, bo naprawdę auto było fantastyczne i co <laughs> najzabawniejsze w tym wszystkim, było tak dbane przeze mnie i potem przez następnego właściciela, że nic kompletnie się nie działo z tym samochodem, mimo tego, że no oczywiście przebieg sobie tam rósł dosyć mocno, bo ja już ja go kupiłem z przebiegiem stu trzydziestu tysięcy, potem go sprzedawałem z przebiegiem prawie dwustu i tak dalej, i tak dalej. To już sobie, mówię, rosło z czasem. Natomiast było to bardzo udane auto i można powiedzieć, że przy nim nie dołożyłem, jeżeli chodzi o kwestie serwisowe, takie napraw-, naprawcze, serwisowe, zabawkowe, tak, właśnie, modyfikacyjne, tak. Do tego się też zaczęła właśnie historia tych modów. Na zdjęciach będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądało wcześniej, jak wyglądało później. No i też poproszę, myślę, że na sam koniec fajnie będzie wrzucić, <laughs> jak, jak się po prostu cieszyłem z zakupu tego Audi i zobaczycie teraz, jak wyglądałem, dosłownie taki dresik, który sobie kupił A sześć i można powiedzieć, że był najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi tylko dlatego, że spełnił swoje kolejne marzenie motoryzacyjne. Tyle ode mnie na dzisiaj. W kolejnym odcinku wejdziemy już na dużo wyższy level. Nie ma co ukrywać, będzie to Audi S sześć, będzie to pierwszy zakup w salonie, ale z tym już się wiąże cała właśnie historia, cała otoczka. No i też myślę, że taki cały odcineczek w tym temacie Was ukontentuje i najzwyczajniej w świecie zaciekawi. Także pozdrawiam Was serdecznie, do następnego razu, trzymajcie się.